Hej, cześć, witajcie, ja jestem Keefir, a to jest kanał Drugi Dom Klocków. Na tym kanale omawiamy używane klocki, skupuję, zakupuję, sprzedaję, a nie, jednak nie sprzedaję, bo wszystkie co zakupuję dorzucam do swojej kolekcji. Tak więc zaczynajmy. W tym odcinku pokażę Wam moje must have znalezisko do kolekcji. Jest to oczywiście figurka z Wola, tym razem. Nie kupuję błękitnego skarabeusza, który został już we wcześniejszym odcinku kupiony. Oraz Gorylla Gruda. Gorylla Gruda, o, przepraszam, taka literówka słowna. <laughs> Nie kupiłem Gorylla Gruda. Tym razem jest coś innego. Nie, nie, nie lubię duplikatów w swojej kolekcji. Dlatego pokażę Wam mojego Two-Face'a, Prison Two-Face'a oczywiście. Zakupiłem go za kwotę pięćdziesiąt złotych, chodzi on po około sto pięćdziesiąt na polskim rynku Vinted. Ja go zakupiłem po pięćdziesiąt złotych ze względu na bardzo luźną główkę, która jest do wymiany tak naprawdę za koszt piętnastu złotych plus dostawa. Którą oczywiście zauważyłem na Allegro, która nie jest aukcją żadną, tylko po prostu wieloma sztukami tej główki. Oczywiście do niego zakupiłem inną figurkę, której nie mogę Wam pokazać, bo jest u mojej dziewczyny aktualnie. Jest to figurka Green Arrowa. Łącznie za te figurki dałem sto złotych. Sprzedający zgodził się na cenę pięćdziesiąt złotych właśnie ze względu na ten emblemat, że jest bardzo luźna główka. Oczywiście ja już to powyciągałem, inne takie, niestety jeszcze nie zamawiałem główki. Myślę, że jest jak na razie zbyteczna, skoro i tak trzymam ją tak naprawdę w gablotce. Niedługo oczywiście ta ściana będzie troszkę bardziej wypełniona, ze względu na to, iż mam projekt na nią. Wiem, bardzo głupie mieć projekt na ścianę, ale myślę, że efekt będzie bardzo fajny. Także Two-Face zakupiony za pięćdziesiąt złotych. Ja jestem Keefir i się z wami żegnam. Siemanko, do następnych odcinków.